Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. My już dotarliśmy, jesteśmy już na miejscu, jesteśmy już w naszym domku. Zazwyczaj przyjeżdżamy tutaj do hotelu, tym razem skusiliśmy się na domek i zaraz Wam pokażę. Jest pięknie, pogoda dopisała, taki piękny mamy tutaj widok, także wszystko Wam na pewno w najbliższych dniach pokażę. Jezioro Tałty, no... Czego chcieć więcej? Wymarzona pogoda, rodzinka, więc zaczynamy nasz taki wyjazd właśnie rodzinny na Mazurach. Zobaczcie w ogóle, jaki mamy tutaj widok. Nasz domek jest tutaj na samym końcu. Patrzcie, jak jest pięknie. Mamy domek piętrowy, więc na górze są dwie sypialnie. Też Wam pokażę. Widok jest po prostu zapierający dech w piersiach i jest pięknie. Tutaj też pozostałe domki. No my lubimy tutaj wracać. Tak jak mówię, tym razem domek, a tutaj kąpielisko. Kto to biegnie?
Cześć widzowie, jesteśmy na miejscu.
<laughs> Już jesteśmy, już jesteśmy. Nelcia już szaleje. Także jak się troszeczkę, słuchajcie, ogarniemy, to Wam wszystko pokażemy. Tutaj jest salon.
I pojedziemy na basen.
Tak, tutaj jest kuchnia. Taki szybki tour. Także tak szybciutko Wam pokażę. Tutaj jest łazienka i co jest fajne, to słuchajcie, mamy też tutaj saunę w łazience, więc po prostu no super, naprawdę super. To chodźcie, pokażę Wam szybciutko jeszcze górę, póki jest czysto, bo wiecie, jak to z dziećmi jest. Zaraz po prostu się będzie tutaj działo. Uwaga ekipa, idę! Już dzieci tutaj opanowały. Są dwie sypialnie na górze. Najpierw Wam pokażę tę. Dzieci oczywiście zdecydowały się na troszkę większą. I tutaj mamy piękny widok.
Hejka widzowie.
Hejka Nelcia, hejka. Tutaj zobaczcie, taka piękna tapeta. No i tutaj widok. I tutaj mamy taras, więc też fajnie, bo można sobie taras otworzyć. Czekajcie, otworzę jedną ręką, nie otworzę. No zaraz otworzę w każdym bądź razie, więc widok jest naprawdę tutaj przepiękny. A tutaj Leo schował Nelcię do szafy, a tutaj dzieci sobie wybrały taki pokój, też z takim samym widokiem.
You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name.
Zobaczcie, Nelcia już tu gotowa na basen, wszystko już ma, także lecimy na basen, tak? Na basen kryty, a jutro rano nad jezioro.
You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name. But I could feel it with every heartbeat. Every time that our eyes would meet, didn't know back then. And even in my
Dzień dobry, dzień dobry. Mamy kolejny dzień. No, w takich warunkach to ja mogę wstawać. Wstaliśmy dzisiaj, słuchajcie, jakoś 7 chyba 50. Ja zrobiłam makijaż, jestem jeszcze w piżamce, zaraz się szykuję i idziemy, słuchajcie, na śniadanko. Mamy śniadanko dzisiaj do godziny 10:30, także zaraz się zbieramy, idziemy na śniadanko. Wczoraj byliśmy też na kolacji w restauracji, później zobaczyliśmy, co tutaj ciekawego się dzieje, także naprawdę przespacerowaliśmy się, spędziliśmy wczoraj dzień cudownie. Także rozpoczynamy kolejny dzień, pogoda przepiękna, także naprawdę jestem bardzo zadowolona, wszyscy jesteśmy zadowoleni. No i co? I zostańcie z nami. A słuchajcie, w ogóle wczoraj, tak, mam tutaj rękawki, koła i wszystko porozrzucane. Wczoraj, słuchajcie, spędziliśmy chyba z 2 ponad godziny na basenie. Także każdy bardzo zadowolony, bo tutaj jest tak fajnie, bo właśnie jest jacuzzi, jest duży basen, jest mały basen dla dzieciaków z taką małą zjeżdżalnią. Także wszyscy pokorzystaliśmy i jestem taka dumna z dzieciaków, bo po prostu przepięknie pływają, przepięknie. Nelcia jeszcze z rękawkami, ale Leoś po prostu i nurkuje, i pływa, więc śmieliśmy się wczoraj z Krzyśkiem, że my kochamy wodę, w ogóle nasza rodzina kocha wodę, uwielbiamy pływać, spędzać czas właśnie w wodzie. No i tak samo też jest z naszymi dzieciakami, co naprawdę bardzo, bardzo cieszy. Tak jak Wam wspominałam, my tu już jesteśmy kolejny raz, zawsze wybieraliśmy hotel, tym razem ja zdecydowałam się i zarezerwowałam domek i to była naprawdę świetna decyzja, bo no tutaj jest naprawdę wspaniale. Ja kocham, kiedy mam piękny widok z okna, z balkonu. Zawsze też jak jeździmy na jakieś wakacje, to biorę to pod uwagę. Także wczoraj był bardzo ciepły wieczór. Dzisiaj też dużo atrakcji w hotelu i w ogóle, słuchajcie, tu jest mini klub, taki wiecie, małpi gaj. I moje dzieci, jak byliśmy tutaj poprzednim razem, to po prostu nie chciały stamtąd wychodzić. A teraz stwierdziły, że mamo, nuda. I tak stwierdziliśmy z Krzyśkiem, Boże, jak ten czas leci. Te dzieci już są takie duże, że już im taki mini klub, klub malucha, kulki, zjeżdżalnie nie robią frajdy, no bo już są duzi, nie? A jak byliśmy ostatnio, to po prostu no, nie było można ich stamtąd ściągnąć żadnym sposobem. Teraz mówią, mamo, to dla dzieciaków. Także poszły teraz dzieci na chwilę z Krzyśkiem właśnie tutaj też na plac zabaw, bo są dwa place zabaw. No a ja za ten czas szybciutko się ubiorę i idziemy jeść.
You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said. Just
Idziemy na śniadanko. Zobaczcie, jakie tutaj fajne przejście z hotelu. My idziemy z domku. Hop. I tędy.
why I keep on making the same mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again. You are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing.
A po śniadaniu czas na mały odpoczynek. Wszyscy odpoczywają. I na basen za chwilkę. Tutaj jest taka super fajna huśtawka z widokiem. Tam jest plac zabaw, jeden, drugi. Wiecie, ale fajnie, bo dzisiaj naprawdę jest ciepło. Naprawdę. Także tutaj też można sobie poleżeć i podziwiać piękne jezioro.
You said it was the last time, but you keep coming back to show me sorry you have changed now. But it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning.
Powiem Wam, że to jest tyle fajnych miejsc do spędzania czasu. Wczoraj korzystaliśmy z Krzyśkiem z sauny i było naprawdę świetnie. Jednak stwierdziłam, że sauna we własnej łazience to jest coś, to jest naprawdę fajny pomysł. Także ogromny plus za saunę, bo można się naprawdę cudownie też zrelaksować tutaj. Mała przegryzka po basenie. <laughs> Moi pływacy <laughs> zajadają kanapeczki, tak?
Cześć widzowie.
I zaraz idziemy tutaj na plażę, nad jeziorko się jeszcze trochę pokąpać.
Nie na plaży, tylko na jezioro.
No nad jeziorko, ale jest taka fajna plaża, też zjeżdżalnia tutaj. Także za chwilę idziemy po basenie, troszkę odpoczynku i dalej do wody. No dobra, jednak przyszliśmy na chwilę, bo nikogo nie ma tutaj. Nelcia wynalazła jakiś samochód i stwierdziła, że się do niego zmieści, więc zobaczymy zaraz.
Leo, wciśnij.
<laughs> Nelcia po prostu nie ma opcji z Leosiem, że przepuszczą automaty takie. Zobaczcie, wczoraj wylosowała taki pierścionek. Pokaż, Nelcia, pierścionek. Taki piękny pierścionek.
I dzisiaj znów idę losować za dwójeczkę.
Ale tam możesz tylko wrzucić piątkę albo dwójkę chyba, wiesz?
No to mam 3 w dwójkę.
No ale to czekaj, to musisz się z Leosiem podzielić. To musi być, wiesz, sprawiedliwie.
Ale on potem zostanie.
No to zobaczymy. No ja zaraz zobaczę, czy ja tyle mam. Także automaty, słuchajcie, to nie jest wcale łatwa sprawa.
Czekaj. Ej, już nie ma.
Dobra, wystarczy. Idź z tatą, zobacz. Także słuchajcie, Leo poznał jakiegoś kolegę i szaleją tam razem w tym klubie, mini klubie, kids klubie. A tam właśnie są te różne automaty, także zobaczymy, co ciekawego wylosują.
Uwaga, Nela. O, czekaj, czekaj.
No dawaj. Aha. No piękne.
I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. Have to get over you again. Have to get over you. I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj kolejny dzień. Troszeczkę pada deszcz, ale ma się rozpogodzić, ma być ładnie, więc my zwarci i gotowi uciekamy na śniadanko. No to co? Lecimy. Gotowi na śniadanie?
Tak.
Lecimy. Trochę kropił deszczyk, tak?
Będziemy tęsknić za młoda.
<laughs> Będziemy tęsknimy za pieskami, Nelcia już tęskni za pieskami, także gotowi jesteśmy, lecimy.
Ja go pocałuję.
No i nie pada. Idziemy tą samą trasą co wczoraj.
I mini się nazywa.
I Mini dzisiaj z nami też na śniadanie idzie, bo trochę głodna jest, <laughs> dawaj łapkę. Także idziemy tą samą trasą co wczoraj na śniadanie.
O, tutaj zobaczcie, jest hotel.
Czekaj, bo tak.
No, a my idziemy prosto z naszego domku.
Nothing is forever, you're so keen of telling me.
No dobra, mini klub wrócił do łask. Dzieci idą do mini klubu.
Everybody's worried, saying that I'm in too deep. Keep it all together.
No i nadszedł czas wyjazdu.
Koniec mazurskiej przygody.
Koniec tego dobrego. Słuchajcie, wracamy do domu. Dzieci gdzieś tam jeszcze szaleją. My się popakowaliśmy i lecimy.
Tak jest.
Także pa, domeczku.
Było super i na pewno do zobaczenia.
Tak, w przyszłym roku może nawet, nie?
Może na ferie?
No. Ostatni rzut na nasz piękny widok, na tę piękną okolicę, na nasz domeczek. Wracamy. Kochani, kochani, my już wróciliśmy do domu i tak jak Wam obiecałam, zapraszam Was na rozdanko. Będą 3 nagrody, za chwilę Wam opowiem o nich co nieco. Także 3 nagrody do zgarnięcia, 3 zwycięzców. Mam nadzieję, że nagrody Wam się spodobają. Tak jak zapowiadałam w ostatnim vlogu, mówiłam Wam też na Instagramie, w dzisiejszym vlogu specjalnie z okazji 1 września stwierdziłam, że robimy rozdanie. Zaraz Wam powiem, co musicie zrobić, ale najpierw pokażę Wam te 3 zestawy. Oczywiście nie mogło zabraknąć moich ukochanych mgiełek z Bath & Body Works, które Wam też w poprzednim vlogu pokazywałam. Także zestaw numer 1 już Wam tutaj pokazuję. To jest mgiełka z Bath & Body Works. Do tego mam tutaj serum od Pariens. Wiecie, że uwielbiam pielęgnację od Pariens, używam od lat i naprawdę polecam z całego serca. Także tutaj moje ulubione serum. Proszę bardzo. I do tego od Holiki Holika żelowa maseczka. Także to jest zestaw numer 1. Zestawy będę przydzielać losowo. Kolejny zestaw to Wonder Face Serum, również od Pariens. To jest moje też ulubione serum. Do tego maseczka od marki Holika Holika i w tym zestawie będzie również mgiełka, bardzo też piękna, taka kobieca. I zestaw numer 3, również serum od Pariens, również maseczka od Holika Holika i przepiękna mgiełka od Bath & Body Works. Także 3 zestawy, 3 nagrody. Co musicie zrobić, moi drodzy, to napisać biorę udział w rozdaniu i dlaczego. Oraz oczywiście polubić ten filmik, zostawić swój komentarz, no i musicie subskrybować kanał DailyBoogie. Także trzymam za Was kciuki. Rozdanie jest oczywiście nie dla przypadkowych osób. Chcę nagrodzić swoich widzów, osoby, które gdzieś tam się udzielają na moim kanale, które są ze mną, które subskrybują kanał, także Piszecie, biorę udział w rozdaniu i dlaczego. Dodatkowo zostawiacie łapeczkę pod tym filmem, no i subskrybujecie kanał Daily Boogie. Także trzymam za Was kciuki, kochani, życzę powodzenia i do rozdanek będziemy powracać. Rozdania będą się na kanale pojawiać raz na jakiś czas, bo będę chciała, tak jak mówię, nagradzać swoich stałych widzów. Także kochani, powodzenia!